Program Powiększenie, Łukasz Chybiński. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. W naszym studiu Ryszard Góra, rzecznik Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Zielonej Górze. Dzień dobry, panie rzeczniku, panie Ryszardzie.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu.
Ja nie ukrywam, że zaprosiłem pana z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia, bo mamy gdzieś taką tradycję w regionalnej telewizji lubuskiej, że też pokazujemy te zawody i te służby, które podczas świąt pracują. Ale zanim przejdziemy do świętowania, to chciałbym, żebyśmy dwa słowa zamienili na temat bezpieczeństwa, no bo pana obecność w studiu głównie się kojarzy naszym telewidzom z tematami związanymi z bezpieczeństwem. Nie będziemy, szanowni państwo, straszyć przed świętami, będziemy apelować i ostrzegać, bo strażacy prowadzą pilne statystyki i z tych statystyk wynika, że ostatnio szaleją nam w regionie i nie tylko w regionie pożary w przewodach kominowych, które są bardzo groźne i bardzo trudno je wyczuć, bardzo trudno z nimi walczyć.
Dokładnie, dokładnie. Pożary sadzy w kominach to jest jeden z poważniejszych problem strażaków zielonogórskich, ale myślę też, że strażaków na terenie całego kraju. Chcę powiedzieć, że tylko w tym roku zanotowaliśmy około pięćdziesięciu pożarów sady w przewodach kominowych. Są to pożary bardzo trudne do wychwycenia, do zauważenia, a już jeżeli je zobaczymy, to jest bardzo groźnie i stanowią zagrożenie dla całego budynku.
No właśnie, one są bardzo groźne. A jak z nimi sobie poradzić? Czy my, będąc w domu, potrafimy je zlokalizować, wyczuć, no, przewody kominowe? W, jak, w jaki sposób dojść do tego, że, że nie wiem, jest tam niebezpieczeństwo?
Pożar sadzy w kominie możemy zlokalizować, możemy usłyszeć, możemy usłyszeć. Wtedy mamy taki charakterystyczny dźwięk, dudnienie i to może pierwsza, pierwsza taka oznaka pożaru, że coś się dzieje niedobrego. Wtedy powinniśmy natychmiast odciąć dopływ powietrza do kominka, do pieca. Jeżeli to, jeżeli możemy, powinniśmy wybrać także żar, najlepiej do metalowego naczynia, zadzwonić po straż pożarną, zawiadomić wszystkich domowników, żeby wyszli na przykład na zewnątrz domu i mogliby oglądać to, co się dzieje na zewnątrz, a sami powinniśmy spróbować zadbać w tym czasie o bezpieczeństwo domu i przygotować sobie na przykład albo gaśnicę, albo jakieś wiaderko z wodą i powinniśmy kontrolować na całej długości przewód kominowy, czy te oznaki pożaru nie wydostają się na zewnątrz. Chcę tutaj e, powiedzieć, że temperatura e, poża- przy pożarze sadzy dochodzi około tysiąca stopni Celsjusza. Także tutaj może w wyniku działania temp- wysokiej temperatury może dojść do rozszczelnienia komina i zapalenia się całego budynku.
Wiemy, wie,
Tutaj, tutaj bardzo istotnym elementem jest to, że te pożary są bardzo trudne do, do ugaszenia. Tutaj ja proponowałbym, aby tym zajęli się fachowcy, a my, abyśmy tylko mogli doglądać komin. Chcę tutaj przestrzec, aby w żadnym wypadku nie wlewać gorącej wody do przewodów kominowych bądź polewać komina. Wtedy może dojść do, jeżeli na zewnątrz polejemy, może dojść do popękania komina. Natomiast jeżeli wlalibyśmy wodę do wnętrza komina, może dojść do jego rozsadzenia. Chcę tutaj przypomnieć, że z jednego litra wody powstaje aż tysiąc siedemset litrów pary. Możemy być w tym momencie albo poparzeni, albo można, możemy doprowadzić do rozerwania komina.
wiemy, panie Ryszardzie, jak postępować w momencie, pięknie pan to wytłumaczył, w momencie, kiedy pojawia się takie zagrożenie i pojawia się ten pożar sadzy, a teraz przejdźmy do takiej profilaktyki. Co zrobić, żeby on się nie pojawił? Bo zaczęliśmy od takiego naprawdę wysokiego C w momencie, kiedy już mamy ten problem i trzeba z nim walczyć, ale profilaktycznie pewnie da się, da się uchronić, da się ustrzec. Jak postępować, żeby, żeby do takiej sytuacji nie doprowadzić?
Oczywiście, przede wszystkim powinniśmy eksploatować nasze urządzenia grzewcze zgodnie z ich przeznaczeniem, zgodnie z instrukcją obsługi, z, z tak zwaną D T R-ką. I przede wszystkim powinniśmy używać opału, do jakiego te urządzenia są przeznaczone. A więc przede wszystkim, jeżeli, jeśli są to kominki, używajmy drewna, najlepiej drewna suszonego, sezonowanego, bądź specjalnych tutaj paliw, które są przeznaczone do spalania w kominkach. W żadnym wypadku nie powinniśmy spalać ani zbyt dużej ilości makulatury, mokrego drewna, a już w żadnym przypadku śmieci, ponieważ to wszystko za, zanieczyszcza i środowisko, ale także pozostaje osad na przewodach kominowych i jeśli do tego dołożymy brak systematycznego czyszczenia przewodów kominowych, no, mamy wszystko przygotowane, aby, abyśmy niestety byli świadkami pożaru sadzy.
Ja jeszcze dopytam, bo panowie pewnie z doświadczenia wiecie, uczestnicząc w takich, w tego typu zdarzeniach, czy, czy przyczyną może być też taka samoróba, bo ktoś budował dom, bo ten przewód kominowy gdzieś tam tu zabrakło materiału, też tak jest?
Dokładnie. Tak, dokładnie. Ale tutaj jeszcze, jeszcze jedno, na jedną sprawę chciałem zwrócić uwagę, abyśmy i przestrzec, abyśmy nie próbowali także rozpalać w kominku przy użyciu cieczy palnych.
Używajmy do tego rozpałek, można użyć jakiegoś papieru, gazety, natomiast w żadnym wypadku nie używajmy cieczy palnych, bo możemy być sami poparzeni, bądź może dojść nawet do wybuchu, ponieważ jeżeli dolejemy powiedzmy cieczą palną, może, mogą się nagromadzić pary i zanim my powiedzmy nie będziemy mieć przygotowanej zapałki, dojdzie do zapłonu i może dojść nawet do wybuchu.
To jeszcze jak sprawa wygląda? Wróćmy do tego tematu związanego z tą samowolą budowlaną.
Tutaj także, także sprawa nie wygląda dobrze czasami. Sam byłem świadkiem wielu pożarów, gdzie w wyniku złego wykonania przewodów kominowych bądź zwykłych oszczędności dochodziło do pożarów. Mam tutaj na myśli częste przypadki, jakie się zdarzają. Mam tu na myśli na przykład oszczędności przy łączeniu na przykład właściwego kominka, wkładu komino, kominowego i komina, gdzie w wyniku mieliśmy pożar dwa lata temu, gdzie w wyniku złego zastosowania złej, złego przewodu, zwykłej, nieizolowanej blachy nastąpiło jej rozszczelnienie, przepalenie i zapalenie się drewnianej konstrukcji budynku. Chcę przypomnieć tutaj, że temperatura spalin, jaka jest w przewodzie kominowym, dochodzi do około czterystu pięćdziesięciu stopni Celsjusza, a więc jeżeli te nawet spaliny wydostaną się na zewnątrz, może dojść do zapalenia już wszystkich materiałów palnych, a temperatura e, e, pożaru sadzy w kominie to jest ponad tysiąc stopni. Tutaj też bardzo drugą istotną sprawą jest to, iż przewody dymowe muszą być w odpowiedni sposób oddalone od palnej konstrukcji dachu. Każdy przewód kominowy, jeżeli kupujemy, ma szereg oznaczeń, ale powinniśmy, kupując te przewody kominowe, powinniśmy zwrócić uwagę na co najmniej dwa e, czynniki. Pierwsza to e, temperatura spalin, jaka jest w tym przewodzie kominowym. Druga sprawa, w jakim, czy jest on odporny na pożar sadzy, a co z tym związane też są podawane odległości, w jakich powinniśmy lokalizować elementy drewniane, palne, elementy konstrukcyjne budynku.
Szanowni Państwo, tak więc bez samowolki budowlanej, bez oszczędności w kominku palimy tym, co trzeba, tym, co, tym, co przygotował dla nas producent, a wtedy uda się na pewno uniknąć takich przykrych zdarzeń.
Tak.
To chyba też sprawdzanie tych kominów to jest taki, taki, taki ważny aspekt.
Dokładnie, dokładnie tak. No tutaj, tutaj Oczywi- oczywiście.
Karany mandatem, z tego co wiem, tak?
Tutaj trzeba zwrócić uwagę, że każdy z nas we własnym zakresie powinien zadbać właśnie o bezpieczeństwo. Obok, obok tych zasad, o których wspominaliśmy, zawołajmy tego kominiarza. Nawet jeżeli, jeśli w domku jednorodzinnym możemy wyczyścić komin sami, to powinniśmy zadbać o to, żeby raz na jakiś czas zawołać tego kominiarza, aby to on sam, fachowiec, wyczyścił dobrze komin, wyczyścił z wszystkich osadów, abyśmy nie mieli problemów, bo to, że my zostaniemy ukarani mandatem karnym, to jest jedno, ale możemy przez nasze oszczędności, w cudzysłowie, oszczędności, to możemy stracić dorobek całego życia.
A co pan w rękach trzyma? To czujnik gazu, dymu, tak?
To jest czujka, to jest czujka dymu, to jest e, urządzenie, które my jako Państwowa Straż e, Pożarna zachęcamy do montażu e, w każdym praktycznie mieszkaniu. Może być montowana i w bloku, i w domku jednorodzinnym, i w zakładzie pracy. Są to czujki dymu, ale taka też czujka może być, czy może wykrywać czad. Czujka dymu to jest urządzenie, które nas zaalarmuje o niebezpieczeństwie, nawet wtedy, kiedy śpimy. Jest to stosunkowo tanie urządzenie, bardzo proste w montażu. Za pomocą dwóch, trzech, dwóch, trzech kołków możemy to urządzenie zamontować do sufitu.
A czy mogę zobaczyć?
Tak, proszę. Możemy zamontować do sufitu i tak, możemy zamontować do sufitu i wtedy, jeśli pojawią się pierwsze oznaki pożaru, nawet jeżeli będziemy spać, nawet jeżeli zostawimy jakąś potrawę, to to urządzenie daje silny sygnał dźwiękowy, około osiemdziesięciu pięciu decybeli.
Państwu może pokażę. Proszę, proszę kontynuować.
Nie ma takiej możliwości, żeby nas nie ostrzegło. Ale oprócz czujki dymu, którą tutaj mamy, zachęcamy również do montażu czujników tlenków węgla, ponieważ to jest jeden z najpoważniejszych także problemów, z których boryka się Straż Pożarna i interwencji związane z tlenkiem węgla.
Ja już podłożę.
Chcę tutaj przypomnieć, że w tym roku mamy już w województwie lubuskim dwadzieścia pięć przypadków zaczadzeń. Na, na szczęście nikt nie zginął, natomiast jest to olbrzymi problem, ponieważ w skali roku, w każdym sezonie grzewczym ginie niestety ponad sto osób. I nie giną tutaj w wyniku działania, w wyniku bezpośredniego działania temperatury płomieni, a w wyniku działania gazów popożarowych, w tym tlenku węgla.
Czyli taka czujka może śmiało, można powiedzieć, że ratuje życie, tak? Zamontowana w domu.
Dokładnie, te czujki ratują życie. Wielu mieszkańców Zielonej Góry te, w wyniku naszych tutaj powiedzmy namów, naszej kampanii informacyjnej staramy się dotrzeć właśnie, tak, oczywiście.
Tak, my też o niej wspominaliśmy na antenie oczywiście.
Coraz więcej mieszkańców montuje i coraz więcej mieszkańców też dzwoni do nas, że w ich mieszkaniu za-, załączyła się czujka, żebyśmy sprawdzili, co się dzieje. Chcę tutaj przypomnieć, że tlenek węgla jest gazem bezbarwnym, bezwolnym, ale bardzo silnie e, toksycznym. I tutaj praktycznie nie jesteśmy, nasze zmysły nie są w stanie wykryć, natomiast urządzenia dają sobie z tym doskonale radę. Te urządzenia są tak skalibrowane, że nawet niewielka ilość tlenku węgla już nas zaalarmuje, że coś się dzieje. Natomiast próg toksyczności, w którym może nam coś się dziać już, to jest dziesięciokrotnie wyższy niż to, co wykryje urządzenie. A pierwszą oznaką, jaką jest, że coś się dzieje złego w naszym mieszkaniu, na przykład jeśli mamy kominek, mamy termę gazową, to jest, e, e, mogą być na przykład bóle, zawroty głowy. W żadnym wypadku nie powinniśmy ich lekceważyć. Chcę tutaj e, powiedzieć, że bardzo istotną, e, tutaj istotnym czynnikiem w ogóle przy eksploatacji e, urządzeń opalanych paliwem stałym bądź tych e, popularnych term, piecyków gazowych jest to, abyśmy przede wszystkim zadbali o właściwą wentylację swoich mieszkań. Tutaj mieszkańcy bardzo często popełniają jeden podstawowy błąd, na przykład przy wymianie okien. Wymieniamy okna na plastikowe, które są bardzo szczelne i zapominamy o wietrzeniu mieszkań. Tutaj powinniśmy, jeśli mamy zapalony kominek, znaczy może nie zapalony kominek, a pali się nam tutaj, pali się w kominku, mamy termę w mieszkaniu, zostawiajmy jedno okno porządnie rozszczelnione, aby, abyśmy mieli świeży dopływ powietrza do mieszkania.
Pali się w kominku.
Wtedy nawet jeżeli coś nam się w tym mieszkaniu, urządzenie będzie niewłaściwie działać, to i tak właściwa wentylacja, ten nadmiar tego tlenku węgla wyciągnie, wyciągnie na zewnątrz.
Panie Ryszardzie, ja niestety w tym momencie przerwać muszę, bo nam się tak dość dobrze dyskutuje, a czas antenowy z gumy nie jest i końca dobiega. Tak więc muszę panu serdecznie podziękować za wizytę w naszym studiu. No szkoda, że o tych świętach nam się nie udało porozmawiać, ale obiecuję, że jeszcze ze strażakami się zobaczymy przed Wigilią, żeby też naszym telewidzom pokazać, że nie wszyscy mogą spędzić te święta przy rodzinnym stole. Ryszard Góra z Państwowej Straży Pożarnej w Zielonej Górze był państwa i moim gościem. Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję Państwu.
Ja państwu dziękuję za uwagę. Będę się z państwem jeszcze widział, tak więc życzenia będę miał okazję złożyć, ale chciałem zachęcić nie tylko do korzystania z takich czujek, ale naprawdę to pewnie chwila jest zerknięcie, czy tam z tym kominem, czy przewodem kominowym wszystko jest w porządku.
Oczywiście.
Słyszeliśmy w domku jednorodzinnym, można to zrobić samemu. Tak więc to nic nie kosztuje, a jak kosztuje, to na pewno jest to niewiele w porównaniu z naszym zdrowiem i życiem. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia.